Fabryka Farb i Lakierów Śnieżka S A od siedmiu lat finansuje projekt Kolorowe Boiska, czyli Szkolna Pierwsza Liga. Co roku w konkursie bierze udział ponad setka szkół z całego kraju. Rywalizują o wielofunkcyjne boisko, które jest nagrodą w konkursie plastycznym realizowanym w ramach cyklicznego programu społecznego, którego celem jest popularyzacja sportu wśród dzieci i młodzieży. W tym roku wśród stu trzydziestu trzech placówek oświatowych najciekawszą pracę przygotowali uczniowie z podwęgorzewskich Pereł. Wykonali oni pięciu trzy i pół metrowych piłkarzy z siana oraz stu kibiców. W pracach brała udział cała społeczność Pereł.
Wymyśliliśmy, że zrobimy piłkarzy z Belsiana. One mają gdzieś około czterech met-, czterech metrów. I zrobiliśmy ponad sto kukieł, takich wypchanych słomą.
Układaliśmy te z, z ciuki z siana, jakieś głowy wiązaliśmy. No po prostu wszystko tak, żeby było ładnie. Nauczyciele, rodzice, sołtysi niektórzy ciągnikiem przyjeżdżali czy coś, żeby pomóc.
Dużo prób było, dużo wysiłków i przygotowywaliśmy się powoli.
Po przygotowaniu pracy konkursowej przyszedł czas na głosowanie, w którym wybierano dziesięć prezentacji. Tutaj także mieszkańcy Pereł nie zawiedli.
Głosowaliśmy no wszyscy. Rodzinami tam i przyjaciółmi.
Namawianie do tego głosowania.
A nie trzeba było namawiać.
To druga edycja konkursu Kolorowe Boiska, czyli Szkolna Pierwsza Liga, w której wzięła udział Szkoła Podstawowa z Pereł. Rok temu byli o włos od zwycięstwa, zajmując drugie miejsce. W tym roku już nie oddali najwyższego stopnia podium.
Sam moment był niesamowitym przeżyciem. Ja do tej pory w ogóle nie mogę w to uwierzyć. Uszczypnij mnie tu szybko. O, chyba, chyba, chyba jednak w to wierzę. Naprawdę, ciężko mi uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. To jest coś niesamowitego. Po prostu y, firma Śnieżka, ona lubi niespodzianki, ale ta, to, co się stało dwudziestego ósmego czerwca, to po prostu przerosło nasze najśmielsze oczekiwania, bo weszli, zresztą wiecie, prawda? Weszli nam po trzydziestu pięciu minutach z tym dyplomem i z, z tą wiadomością, że wygraliśmy po prostu kosmos.
Walczyły, walczyły i wywalczyły. Bardzo długo to trwało, ale teraz radość niesamowita z tego.
Bardzo dobrze, jesteśmy bardzo szczęśliwi. W końcu zasłużyliśmy. Po dwóch latach walki, ciężkiej walki. Udało się.
O, super, bardzo dobrze. Rewelacyjne. Żona jest tu nauczycielką, akurat też W F u uczy. Są przeszczęśliwi, że takie boisko wygrali, że ta edycja siódma należała do nich.
Bardzo się cieszymy, takie wielofunkcyjne, że nie mieliśmy sali gimnastycznej, teraz mamy, gdzie teraz mamy boisko i możemy trenować.
Piotr Mikrut, prezes Fabryki Farb i Lakierów Śnieżka S A, w czasie uroczystości oddania boiska dla zwycięzców gratulował im przede wszystkim sportowej postawy.
Ogromnie się cieszę, że szkoła, która w tamtym roku była druga, czyli otarła się o nagrodę główną, W tym roku zwyciężyła. Nie zdemotywowali się tym, że nie wygrali, a wręcz przeciwnie, uzyskali dodatkową motywację, aby w tym roku utworzyć jeszcze piękniejszą i bardziej okazałą pracę konkursową. Dlatego ta wytrwałość w dążeniu do celu została nagrodzona boiskiem, które zostało wybudowane w tym roku. Jesteśmy przekonani, że ta nagroda w postaci wielofunkcyjnego boiska dla szkół, które znajdują się no, często w małych miejscowościach, które nie mają szansy na, na własne takie boisko, to, to jest, to jest bardzo dobry pomysł i, i, i bardzo dobra forma wspierania sportu i zdrowego trybu życia wśród dzieci i młodzieży.
To już siódme kolorowe boisko wybudowane przez Śnieżkę. Placówka w Perłach, do której uczęszcza stu piętnastu uczniów, nie miała do tej pory obiektu, na którym mogłyby być organizowane lekcje wychowania fizycznego, ale dzięki konkursowi uczniowie zdobyli boisko z prawdziwego zdarzenia. Mottem radosnej i pełnej barw uroczystości były słowa: potrafimy kochać, marzyć i działać. Dlatego wszyscy jesteśmy zwycięzcami.